Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym materiale zajmiemy się oczywiście łowieniem, ale przede wszystkim przetestujemy nową wędkę, którą otrzymałem od Abu Garcia. Jest to Orra Seatrout o ciężarze wyrzutu od pięciu do dwudziestu pięciu gramów. Wędki jeszcze nie używałem ani razu, a zatem będzie to test. Tak naprawdę sprawdzę, jak się nią łowi. No więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że uda się też złowić jakąś rybę i wtedy przetestować, jak się tą rybę za pomocą tej wędki holuje. Wędka jest dosyć długa. Opisana jest, że ma osiem i cztery dziesiąte stopy długości. Mimo jednak swojej długości ma bardzo czułą szczytówkę. Jest to kijek też o akcji szybkiej. Mam zatem nadzieję, że będzie dosyć dobrze ładować niewielkie przynęty. O tym przekonam się już niedługo. Zamierzam dzisiaj łowić przede wszystkim klenie, może też jakieś bolenie. Zobaczymy, jak to będzie na wodzie tutaj działało. W związku z tym wędkę przetestuję na różnych przynętach, od smużaków, małych woblerów do większych woblerów twitchowych, tak żeby sprawdzić, co jak lata, jak się tu przynętę prowadzi. A jestem przekonany, że będzie się prowadzić bardzo dobrze, bo po prostu kijek jest długi. Jesteśmy dzisiaj nad rzeką Bug. W związku z tym długi kijek, który dobrze da nam dobrą kontrolę nad przynętą, będzie tutaj nieodzowny. Czy ten kij taki jest, no to za moment się przekonamy. Jeśli zaś chodzi o takie pierwsze wrażenia, no to wędka jest bardzo ładnie wykonana. Blank jest pokryty taką chropowatą, takim chropowatym nalotem. Sama szczytówka, tak jak wspomniałem, jest dosyć czuła, cienka. Kijek ma akcję dosyć szybką, więc no zdecydowanie jest to kij bardziej pstrągowy, nadawałby się też pod okoniowego dropshota. Natomiast dzisiaj właśnie go tutaj na, na kleniach i boleniach przetestuję, ponieważ nie chce mi się czekać do późnej jesieni, kiedy to dropshot jest najbardziej skuteczny i wolę już Wam teraz y, pokazać i opowiedzieć moje wrażenia. Na dolniku wędki mamy logo Abu Garcia, oczywiście opisane parametry y, tej wędki, a także y, nazwę jej na samym spodzie dolnika, takie można powiedzieć ozdobniki, ale wpływające na bardzo fajny odbiór wędki. Rękojeść jest korkowa, naprawdę, naprawdę elegancki kijek. Zobaczymy właśnie, jak on się sprawdza. Podczepiłem do tego kołowrotek Shimano Sedona w rozmiarze dwa tysiące, plecionka dziesiątka, no i zobaczymy, co z tego będzie.
Nie będę tu Wam jakoś specjalnie dużo przynudzał, ponieważ no sam jeszcze wszystko, co mogę powiedzieć, to domysły, które wynikają z jakichś pierwszych wrażeń, jakie mam po wzięciu wędki w ręce, a zatem przejdziemy teraz do łowienia i potem opowiem Wam więcej. Natomiast jedno, co zaznaczę już teraz, że wędka przy swoich gabarytach jest niezwykle lekka, a zatem kilka przyjemnych godzin łowienia przede mną. Dzikie burty, ale strasznie lubię ten odcinek tutaj. Spróbuję tu jakoś w miarę zejść niezbyt głośno. No, nawet się udało. Spróbujemy tu trochę obłowić. Pierwszy raz mam wędkę przygotowaną do zarzutu. Fajny dolnik. Miły, miło się go trzyma. Pierwszy rzut trochę niewyczuty. Wędka bardzo czuła, fantastycznie przekazuje akcję woblera, naprawdę super. A to nie jest wobler o jakiejś mega, e, mega agresywnej pracy. Także no jestem zadowolony póki co. Zobaczcie, jaka niska woda tej łachy tutaj. Jej w poprzednich latach nie było widać. Ale tu się fajny taki przelewik odkrył. Spróbujemy tu coś jakimiś kleniowymi, tylko jak tu... Którędy tu podejść? Trochę wieje, ale mam nadzieję, że słyszycie, co mówię. Jak tu by było się najlepiej ustawić? No woda jest katastrofalnie niska. Kiedyś siedząc tu, to już się tu miało wodę. E, tych pła-, e, płycizn nie było odkrytych, tej tutaj też nie. Teoretycznie pod bolenia idealnie w zasięgu rzutu wszystko. Jak on tu będzie wychodził wieczorem, no to lepiej być nie może. Ale pytanie, czy będzie wychodził. A teraz to my szukamy klenia. I trochę mi wiatr tu będzie przeszkadzał. Będę próbował rzucić. Tu mam ten przelew w zasięgu, tylko no ten wiatr trochę utrudniał. Będę musiał pod wiatr rzucać.
No dobra, zobaczymy jeszcze. O kurczę, tego się nie spodziewałem. To jest naprawdę mały woblerek o długości dwóch centymetrów. I poleciał o wiele dalej niż myślałem, że na tym kijku poleci. Oczywiście się zaplątał, ale no, miłe zaskoczenie. Powiem wam, faktycznie wędka doskonale ładuje nawet malutkie przynęty. Dobra, z małymi przynętami sobie wędka radzi. Zobaczymy, jak się nią twitchuje. Aha, o ile nie wrzucę na drzewo. Okej, udało się uratować. Dobra, muszę jeszcze raz zarzucić. <laughs> Słabe te rzuty, ale dlatego, że rzucam pod wiatr. Bardzo fajnie się prowadzi woblera twitchowego. Ugina się i odpuszcza w tym momencie, kiedy trzeba. Jest kontrola cały czas tym, nad tym woblerem. No tylko tutaj trochę, trochę mi ten wiatr przeszkadza. Powiem wam, że masakra, bo ten pieniek powinien być w większości pod powierzchnią wody. On jest prawie cały odkryty. Tam się nie powinno w ogóle dać zejść. Także słaba, słaba woda, bardzo niska. A ja muszę odplątać woblera, bo mi bardzo ten wiatr przeszkadza dzisiaj. Zobaczcie, jest miejscówka, która wchodzi w zakręt. Tu mamy za tym drzewem jakiś warkoczyk. Tam kolejne, raz, dwa, trzy. No świetne miejsca. Ale co ja tu zrobię? Usiądę, zjem jabłko, poobserwuję. Może gdzieś ryba jest aktywna, zastanowię się, w jaki sposób ją podejść. E, a jeśli nie zobaczę żadnej, no to liczę na to, że przez ten czas, kiedy tu odczekam, ryby, które być może się spłoszyły moim nadchodzeniem na miejscówkę, wrócą tu i z powrotem się oswoją. A zatem dam miejscówce chwilę wyciszenia i dopiero zarzucę przynętę. Dałem miejscówce odpocząć i w tym czasie już widziałem pierwszy atak klenia na drobnicę, więc albo bardzo małego bolenia. Tak czy siak jest tu jakaś szansa. O, mieliśmy atak. Widzieliście? Nawet jeśli nie, to na pewno słyszeliście. Na napływie tam.
Na napływie. Nie dorzucę stąd, ale oddam tu jeszcze parę rzutów. Po czym spróbuję tam jakoś po cichu podejść i ustawić się tak, żebym mógł podawać wobler. Gdzie ta ryba... Trzeba też zastanowić się, gdzie ta ryba się ustawia w czasie, kiedy e, nie poluje. Na pewno ma kryjówkę i z niej wypływa, by przyatakować. Gdzie on może się ukrywać? Zapewne gdzieś bliżej środka rzeki, bo myślę, że nie przy, przy brzegu, bo akurat w tamtym miejscu przy brzegu raczej za bardzo się nie skryje. Zobaczymy, czy też za napływem będzie atakował, czy tylko na. Aj, nie wiem, czy nie było. No, możliwe, że zielko złapałem. Bo raczej no woblera to raczej by ryba się zapięła, choć to nie zawsze się zdarza. Jak doskonale wie każdy, kto wędkuje. Nawet na woblera się ryby czasem nie zapinają. Zwłaszcza klenie. Ależ się teraz wystraszyłem. On atakuje tu. A gdzie się potem ustawia? Tu ewidentnie ładna ryba grasuje. I staram się jak najwolniej podejść. Tutaj wpada taki mały ciek. Choć przy tym stanie wody to jest on prawie wyschnięty. A ja się w zasadzie to w ogóle w nim wody nie widać. A na filmie z boleniami może pamiętacie, jak to przeskakiwałem. Ale ja teraz staram się tu jak najmniej hałasu narobić, by zbliżyć się do brzegu i spróbować tutaj dobrać się do ryby, która ewidentnie tutaj poluje.
I z tego co widzę, tutaj może by się dało stanąć, a może nie. Ja się chyba zadowolę tym ustawieniem, jakie mam. A jak będę miał rybę, o ile będę miał, to będziemy kombinować. Nie chcę też za blisko brzegu podchodzić, bo to często płoszy. Lepiej się ustawić te parę kroków z tyłu nieraz. I wydaje mi się, że spędzimy tu sporo czasu. Patrzcie, tam idzie kill. No dobra, koniec łowienia na dzisiaj, e, bo już się zaczyna powoli robić ciemno, a zatem ja się zawijam, wracam do domu bez ryby. Nie udało się nic złowić. Być może miałem jedno branie, ale co do tego też nie jestem pewien. Natomiast wędkę udało się przetestować. Wędka jest naprawdę, naprawdę fajna. Dobrze leży w ręce, jest lekka i faktycznie obsługuje nawet niewielkie przynęty. Także no, myślę, że godna polecenia zarówno dla tych, którzy lubią łowić klenie, mm, tak i dla pstrągarzy, ale myślę, że sprawdzi się również bardzo dobrze jako wędka dropshotowa. Fajny, uniwersalny kij, godny polecenia. Na pewno jeszcze nie raz będzie ze mną nad wodą, w związku z tym wypatrujcie na moim kanale przyszłych filmów, to może zobaczycie, jak wędka radzi sobie na rybie. Ode mnie to już będzie tyle na dziś. Przyznam się, zerwałem przypon, a zanim to przywiązał, no to już by było ciemno. Jadę więc do domu. Dzięki za dzisiaj i trzymajcie się. Do następnego. Cześć.